Jak osiągnąć sukces na LinkedIn? Nie wystarczy tylko publikować posty i rozbudowywać sieć kontaktów. Ważne jest także angażowanie się w treści innych osób, aby przyciągnąć ich uwagę. Przykładowo, jeśli masz listę potencjalnych klientów, wysyłanie do nich bezpośrednich wiadomości może sprawić, że będziesz postrzegany jako kolejny handlowiec. Ale jeśli wcześniej zaangażujesz się w ich treści poprzez polubienia, wartościowe komentarze, zapamiętają cię. Moim zdaniem to najlepszy sposób na rozpoczęcie rozmowy. Wiem jednak, że komentowanie może zająć dużo czasu, a przynajmniej było tak przed erą sztucznej inteligencji. Ostatnio natrafiłam na wtyczkę do Chroma o nazwie Engage A I, która tworzy komentarze w kilka sekund. Moim zdaniem jej propozycje są lepsze niż ogólne komentarze typu świetny post, dzięki za udostępnienie, ale zdecydowanie gorsze od tych, które stanowią ważny głos w dyskusji i prezentują nową perspektywę. Jeśli wcześniej nie komentowałeś aktywnie na LinkedIn, to zachęcam do przetestowania tej strategii. Znajdź dziesięć hashtagów ważnych dla Twojego biznesu. Wyszukaj ulubione słowa kluczowe, wybierz posty, które do Ciebie przemawiają. Przejdź bezpośrednio do sekcji komentarzy. Każdego dnia komentuj dziesięć postów. Komentuj każdy z nowych postów zawierających ten hashtag. Zaangażuj się w dziewięć komentarzy innych osób. Gdy nawiążesz już rozmowę, przejdź do prywatnych wiadomości, aby zbudować prawdziwą relację. No i wreszcie zrób tych działań swój nawyk. Prawda jest taka, że jeśli raz przejdziesz przez powyższe punkty, nic się nie stanie. Jeśli będziesz robić to przez dziesięć dni, też nic się nie stanie. Jeśli jednak zbudujesz nawyk z tych działań, to po sześciu miesiącach będziesz mieć znacznie silniejsze relacje ze swoją siecią kontaktów, a te prowadzą do nawiązywania współpracy. To co? Testujemy?